Trudno w to uwierzyć, ale przez prawie 50 lat życia Anatolij Michajłowicz Kaszpirowski, dziś człowiek legenda, był prawie nikomu nieznany. W terminalnych latach Związku Radzieckiego pojawił się nagle na małym ekranie ze swoimi uzdrawiającymi seansami, wywołując wielkie zainteresowanie. Twierdził, że wprowadzając ludzi w trans, może pobudzić ich organizmy do samoregeneracji. Kaszpirowski czarował tłumy. Charyzmatyczny psychoterapeuta i żywy fenomen społeczny szybko spadł jednak z piedestału, gdy jego pacjenci zaczęli szturmować poradnie zdrowia psychicznego, twierdząc, że słyszą w głowie jego głos. Kaszpirowski, rozczarowany przyjęciem wśród Rosjan, przeniósł się do Polski. Hipnoza w czasach pierestrojki. Urodzony w 1939 roku w Płoskirowie, dziś Chmielnicki, w ukraińskiej SRR, Kaszpirowski miał zadatki na atletę, boksera albo sztangistę. W 1962 roku ukończył jednak studia medyczne w Winnicy, pracując potem krótko jako fizjoterapeuta i lekarz sportowy. Dzięki wpływowemu znajomemu dostał się do pracy w Winnickim Szpitalu Psychiatrycznym, podejmując kurs doskonalenia psychoterapeutycznego. Najbardziej interesowała go jednak hipnoza. Jej zastosowanie demonstrował nieraz na okolicznych spotkaniach Towarzystwa Znanie, Wiedza, na których oswajał się z wystąpieniami przed publicznością. Wielu ludzi do dziś nie wie, skąd właściwie Kaszpirowski wziął się w telewizji. W książce Formuła Ognia, której fragmenty publikuje on na swojej stronie internetowej, wyjaśnia, że pomysł masowych terapii telewizyjnych narodził się u niego jako metoda leczenia nietrzymania moczu i kału u dzieci. Motywy były czysto materialne. Według jego wyliczeń państwu pozwoliłoby to ograniczyć wydatki, a pacjentom zaoszczędziłoby to czasu i trudu. Pierwszy tego typu seans przygotował on w 1986 roku dla kazackiej telewizji, ale odwołano go w ostatniej chwili. Kaszpirowskiego upewniło to tylko, że aby dostać się na szklany ekran, trzeba zrobić coś niezwykłego, poruszającego wyobraźnię. Postanowił spróbować.
Rok później został psychologiem radzieckiej drużyny sztangistów. Wystąpił też z kilkoma prelekcjami w Moskwie, zwracając na siebie uwagę ekspertów z Akademii Nauk. Jako szczęście w nieszczęściu pojawiła się pierwsza okazja do zorganizowania prawdziwego show. Pracownica szpitala psychiatrycznego w Winnicy, pielęgniarka Liubow Grabowska, zwróciła się do mnie z prośbą, abym zapewnił jej znieczulenie podczas operacji guza piersi, ponieważ miała silną alergię na leki. Miałem w tym zakresie duże doświadczenie. Zgodziłem się, ale Liubow musiała załatwić to ze swoimi doktorami, pisał. Telemostem do sławy. Dopiero po interwencji chorej u wysoko postawionego znajomego lekarze zgodzili się, by Kaszpirowski znieczulił ją za pomocą siły sugestii. Sprawą zainteresowano moskiewskich dziennikarzy, specjalistów od sensacji, dzięki czemu w marcu 1988 roku zorganizowano pierwszy telemost, po którym terapeuta przemknął na stronę sławy. Podczas transmisji między Kijowem a studiem programu Wzglad, Przegląd w Moskwie, Kaszpirowski objawił swoje cudowne umiejętności hipnotyzowania na odległość. Pokazał, jak niwelować ból oraz zademonstrował popisowy numer. Pogrążeni w transie ochotnicy w studiu oddalonym o 750 km na jego komendę przewracali się jak kłody. Kolejna transmisja była dużo bardziej dramatyczna. 31 marca 1988 roku telewizja pokazała operację Liubow Grabowskiej, która odbyła się bez użycia środków znieczulających, a nawet hipnozy. Mało kto wie, że istnieją sposoby znacznie silniejszego oddziaływania na psychikę, tłumaczył enigmatycznie Kaszpirowski, którego twarz podczas zabiegu pacjentka oglądała na ekranie. Dla widzów był to prawdziwy szok, ale nowy Rasputin na tym nie poprzestał. W tym samym roku zaprezentował umiejętność uśmierzania bólu na kilku innych pacjentach, a także spełnił swój pierwotny zamiar. Przeprowadził telewizyjną terapię dla moczących się dzieci. Kaszpirowski szykował się jednak do powtórki operacji na żywo, tym razem z udziałem wyjątkowo trudnych pacjentek. Łarysa Jurszowa i Ogla Ignatowa cierpiały na ciężkie formy przepukliny.
Pierwsza z nich przeszła 4 nieudane operacje i dwukrotnie z powodu powikłań znalazła się w stanie śmierci klinicznej. Transmitowane zabiegi przeprowadzono w Tbilisi, gruzińska SRR, podczas gdy Kaszpirowski znajdował się w studiu w Kijowie. Przebiegały bezproblemowo, przy pełnej świadomości pacjentek i były ściśle nadzorowane przez specjalistów. Dość makabryczny był widok lekarzy w zakrwawionych kitlach operujących kobiety, które z uśmiechem wpatrywały się w ekran z ukraińskim psychoterapeutą. Niezależnie od tego, jak to robił, działało. Odin, 2, 3. W ten sposób nikomu nieznany Ukrainiec z równo przyciętą grzywką stał się gwiazdą. Huragan listów, odwiedzin, telefonów zmienił wtedy moje życie w piekło, nie wspominając już o ludziach, którzy oblegali miejsca, gdzie miałem występować, oraz mój dom. Wspominał. Był to początek jego popularności. Jesienią 1989 roku w sowieckiej telewizji pojawił się program Seanse zdrowia doktora Anatolija Kaszpirowskiego. Ukoronowanie, ale i cios w podbrzusze dla jego błyskotliwej kariery. Hipnotyzer wprowadzał ochotników w trans, sprawiał, że tracili kontrolę nad ciałem i upadali, a inni płakali. Znakiem rozpoznawczym seansów była nastrojowa muzyka i charakterystyczne odliczanie Odin, 2, 3. Zasada uzdrawiania Kaszpirowskiego opierała się na przywróceniu u zahipnotyzowanego chorego matrycy pamięci normy, to jest pierwotnego stanu zdrowego organizmu. O zaskakujących plusach tej metody pisał: Pierwszy raz w dziejach miliony ludzi dowiedziały się o sposobach na pozbywanie się blizn, siwych włosów, chorób serca, naczyń krwionośnych, nerek, oczu oraz setek innych przypadłości, które dotąd uważano za nieuleczalne. Szczególnie intrygujące były rzadkie przypadki wyrzynania się trzecich zębów. Według Kaszpirowskiego chory człowiek jest jak komputer, który trzeba restartować za pomocą myśli i sugestii. Pogardzał on wszystkimi bioenergoterapeutami i uzdrowicielami, jak jego największy rywal, Alan Czumak, a tradycyjną medycynę nazywał szaleństwem. Głośne przypadki znieczulenia trzech pacjentek sprawiły, że jego fenomenem zainteresowało się środowisko lekarskie. Zachwyt nad niekonwencjonalnymi metodami terapeutycznymi, które dzięki telewizji można było stosować na masową skalę, nie trwał jednak długo. Plusy ujemne i Polska.
Doktor Władimir Lebiediew, który badał przypadki widzów seansów zdrowia, ustalił, że u ponad połowy doszło do nagłego zaostrzenia się dolegliwości zdrowotnych, a u kilkunastu procent po krótkiej poprawie choroby wracały ze zwiększoną siłą. Najgorzej cierpiały dzieci poddawane wpływowi Kaszpirowskiego. Według Lebiediewa hipnoza wywoływała u nich ataki histerii i halucynacji. W całym kraju miały miejsce przypadki, kiedy trzeba było umieszczać je w szpitalach psychiatrycznych, wspominał. Także wielu przewlekle chorych, wierząc w przywrócenie pamięci normy, odstawiało leki, co miewało fatalne skutki. Jak dodawał lekarz, w okresie emisji seansów liczba zgonów potroiła się. Oskarżenia cięższego kalibru mówiły, że Kaszpirowski wyzwala myśli samobójcze u osób pogrążonych w depresji. Galina Prokrofiewa, główny psychiatra okręgu nowosybirskiego, relacjonowała, że po tym jak przyjechał on do miasta na występy, doszło do epidemii chorób psychicznych. Wielu pacjentów uskarżało się, że słyszą w głowie głos hipnotyzera, który każe im robić to czy tamto. Jedna z kobiet, by się go pozbyć, schroniła się w cerkwi. Druga, idąc za jego wskazówkami, rzuciła się z 9. piętra. Dodawała lekarka. Za plusy ujemne swojej terapii Kaszpirowski został odsunięty od telewizji w atmosferze skandalu, ale nie zrezygnował z praktyki. W swoich publikacjach hipnotyzer nie kryje sympatii do Polski, która przygarnęła go po aferze w Związku Radzieckim. To u nas przez 3 lata, począwszy od 1989 roku, dwójka nadawała teleklinikę doktora Anatolija Kaszpirowskiego. Według szacunków OBOP 76% Polaków deklarowało, że oglądało program albo o nim słyszało. Na stronie internetowej Kaszpirowski chwali się spotkaniami z polskimi uczonymi, z Lechem Wałęsą, a nawet wystąpieniami w kościołach. Podkreśla też, że jest laureatem Wiktora, nagrody dla wybitnych osobowości małego ekranu. O byłym prezydencie pisze, że spotkał się z dużym wsparciem z jego strony. W internecie można natrafić nawet na historię o tym, jak uzdrowił on Wałęsę przez telefon. Owoce jego działalności w Polsce są oceniane różnie, ale na pewno nie były tak dramatyczne jak za wschodnią granicą.
Miałam dwa nieprzyjemne przypadki po jego seansach. Przypomina sobie pani Katarzyna z Warszawy. Nigdy nie narzekałam na nerki, a raz w nocy dostałam tak strasznego bólu w okolicach krzyża, że mąż musiał wezwać pogotowie. Lekarz stwierdził, że prawdopodobnie kamień się obruszył i stąd ten ból. Czy te seanse miały też wpływ na moją psychikę? Być może. Wtedy zmieniłam pracę. Zajmowałam się zupełnie innymi rzeczami niż poprzednio. Szło mi doskonale i sama się nieraz zdziwiłam, skąd u mnie takie zdolności. Każdy orze jak może. Zachodni publicyści tłumaczą fenomen Kaszpirowskiego deficytem duchowości u Rosjan, ale to nie takie proste i nie wystarczy spisane na kolanie socjologiczne prawo, by wyjaśnić jego kulturową rolę. Popularność Kaszpirowskiego ma wiele przyczyn. Jedną są jego niebanalne umiejętności hipnotyzerskie, drugą odwieczne zainteresowanie Rosjan podobnymi postaciami. Ową tendencję uwiecznił Michał Bułhakow w postaci szatańskiego hipnotyzera Wolanda z Mistrza i Małgorzaty. Z realnych postaci wystarczy wspomnieć choćby Grigorija Rasputina 1869-1916, mnicha i carskiego faworyta, który dysponował podobnym zestawem umiejętności co Kaszpirowski i zasłynął z rzekomego wyleczenia carewicza Aleksego z hemofilii. Po II wojnie światowej na radzieckich scenach rozgłos zdobył z kolei polski Żyd, hipnotyzer Wolf Messing, który według pogłosek był też jasnowidzem, a z jego usług korzystał Stalin. Popularność przed Kaszpirowskim zyskała w latach 80. uzdrowicielka Juna, właściwie Jewgenija Dwaliszwili, urodzona w 1949 roku, która twierdziła, że jest w stanie wyleczyć raka i przedłużyć życie pacjenta nawet do 100 lat. Cerkiew, świadoma pociągu wiernych do wiedzy tajemnej, już w 1989 roku porównała seanse Kaszpirowskiego do demonicznego opętania. Mimo klęski w telewizji kontrowersyjny terapeuta nie dał o sobie zapomnieć. W 1993 roku wybrano go na deputowanego do Dumy. Nacjonalistyczna linia Żyrinowskiego, do którego stronnictwa należał, nie spodobała mu się. Dlatego 2 lata później wyjechał na jakiś czas do Stanów Zjednoczonych.
Wydaje mi się, że za fenomen Kaszpirowskiego odpowiada po części ogromna skłonność Rosjan do mistycyzmu, mówi mieszkająca w Polsce rosyjska historyk Rina Kuśnierz. W ZSRR próbowano przeprowadzić pierwszy w dziejach eksperyment stworzenia narodu bez Boga. Większość ludzi jednak potrzebuje jakiegoś wsparcia, tym bardziej w biedzie i w chorobach. Kaszpirowski trafił na odpowiedni grunt, ale nie tylko on. Jest cała gromada podobnych mu ludzi, na przykład Czumak. Pewnie ma on jakieś zdolności, ale na pewno nie w takiej skali, jak sobie przypisuje. Anatolij Michajłowicz mimo to nie może narzekać. Choć czuje się zaszczuty, zainteresowanie jego postacią i terapią wciąż jest duże. Oskarżenia Lebiediewa nazywa oszustwem, dodając, że padł ofiarą zmowy lekarzy i poszukujących sensacji dziennikarzy. Mimo histerycznego prześladowania mnie od 89 tysiące ludzi zasypywało władze prośbami o przywrócenie seansów. W kraju powstało ponad 70 towarzystw wspierających moje dzieło, mówił. W wywiadzie dla Komsomolskiej Prawdy z okazji swoich 70. urodzin Kaszpirowski chwalił się, że pomógł 10 milionom ludzi na całym świecie. Trochę mu jednak żal, że swoi się na nim nie poznali. W artykule wykorzystano fragmenty książki Anatolija Kaszpirowskiego Formuła ognia.